Pięć i pół minuty po godzinie dziewiątej, a gościem Radia I F M dzisiaj jest wiceprezes Stowarzyszenia sześćdziesiąt tysięcy, pan Patryk Melerski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No właśnie, chciałbym, chciałbym, żebyś wyjaśnił nam, będziemy na ty, bo jesteśmy w podobnym wieku, ale wyjaśnimy naszym słuchaczom dokładnie, co to jest Stowarzyszenie sześćdziesiąt tysięcy, skąd w ogóle też nazwa sześćdziesiąt tysięcy tego stowarzyszenia, które działa na terenie gminy Nysa.
Tak, tak. Dokładnie. Stowarzyszenie sześćdziesiąt tysięcy działa na terenie gminy Nysa, jak zauważyłeś, od trzech miesięcy. Nazwa powstała od e, terenu, na którym chcemy działać, czyli na terenie gminy Nysa, liczącej około sześćdziesięciu tysięcy mieszkańców. Naszym głównym celem od samego początku było gromadzenie młodych osób u nas w stowarzyszeniu i dawanie im możliwości wypowiedzania się na pewne tematy, które ich nurtują. Chcą, żeby miasto rozwijało się w pewnym kierunku, których może nasi lokalni politycy nie widzą, więc chcemy ich nakierunkować, chcemy im pomóc w tym wszystkim. No i zgłaszamy swoje projekty, są one dobrze odbierane i po prostu chcemy w ten sposób działać. I Stowarzyszenie sześćdziesiąt tysięcy umożliwia każdej młodej osobie zaistnienie i po prostu wdrożenie swojego projektu w czyn.
Kilka takich fundacji o podobnym profilu działania jak sześćdziesiąt tysięcy jest w Nysie oraz regionie, ale dlaczego akurat właśnie wasze stowarzyszenie może pomóc, tak postarajmy się rozreklamować i wyjaśnić wszystkim też młodym i nie tylko młodym, w jaki sposób może dokładnie pomóc przekazać te ważne sprawy dla młodych. No i właśnie, jakie to są sprawy?
Sprawy różnorakie. Dlaczego Stowarzyszenie sześćdziesiąt tysięcy jest to moim zdaniem wiodącym stowarzyszeniem w tym mieście? Może dlatego, że wszyscy jesteśmy studentami, znamy swoje problemy, znamy problemy osób, które się do nas zgłaszają, próbujemy ich zrozumieć, to są problemy chociażby finansowe, nie mamy czasami tych pieniędzy, więc próbujemy razem poprzez rozmowy, burzę mózgów dojść do pewnych rzeczy, omijając chociażby te właśnie sfery finansowe. I próbujemy to zrobić w ten sposób, że spotykamy się choćby nawet jak ostatnio z panią burmistrz Barską podczas pierwszego otwartego spotkania Stowarzyszenia sześćdziesiąt tysięcy, zaproponować nasze projekty, które okazały się strzałem w dziesiątkę, tak jak się okazało.
Skąd w ogóle, skąd w ogóle taki pomysł na otwarte spotkania? Za nami spotkanie, właśnie tak jak powiedziałeś, z burmistrz Barską, a przed nami już niedługo spotkanie ze starostą nyskim.
Mhm.
Skąd właśnie taki pomysł i co przedstawiacie dokładnie na tych spotkaniach?
Znaczy, pomysł pojawił się już podczas pierwszego naszego spotkania założyciel-, założycielskiego. To był pomysł, ciężko to teraz jakoś określić, no burza mózgów po prostu. No i wyszło z tego, że fajnie byłoby zaprosić nie tylko polityków, ale osoby znane z mediów, z świata kultury, więc wszystko przed nami i jak już zauważyliśmy, jutro jest spotkanie ze starostą i mamy też swoje propozycje na to spotkanie. Chcemy dowiedzieć się o różnych informacjach inwestycyjnych, jakie starostwo chce podjąć w powiecie nyskim, zapytać o szkoły, zapytać o boiska, zapytać o parkingi. To są tematy, które ludzi interesują i próbujemy na nie odpowiedzieć i tak samo od-, odrzucić, porzucić coś od siebie.
To dobrze, że młode osoby angażują się w coś takiego i chcą wiedzieć o takich rzeczach, ale ile osób tak naprawdę jest zaangażowanych i współpracuje z waszą organizacją?
To jest około dwudziestu osób, za które bardzo dziękuję, że chcą z nami współpracować.
To są w większości studenci, czy też osoby ze szkół średnich, szkół ponadgimnazjalnych? Jakie to są osoby?
Są osoby z ponad szkół gimnazjalnych, ale większość osób to są studenci miast takich jak Opole, Wrocław i Nysa też się zdarzy.
Czyli widać, że też osoby, które nie studiują w Nysie, które studiują gdzieś dalej, chcą chyba wrócić do Nysy, tak?
Dokładnie. Angażują się, dokładnie. Tak, my ogólnie stowarzyszenie chce tak działać, żeby umożliwić młodym osobom spokojne życie. Wiem, że nasze projekty na razie są takie, bez których może to miasto przeżyje, ale powolutku, powolutku chcemy coraz bardziej e, działać w ten sposób, żeby ułatwiać ludziom życie w tym mieście. Może przez jakieś rozmowy e, z przedsiębiorca, przedsiębiorcami, e, zachęcać ich do czegoś, żeby otwierali, bo to jest na to, jest na to target, są młode osoby, więc może akurat w ten sposób polepszy ich, ich swoje życie i nasze życie w tym mieście.
Działalność organizacji pozarządowych, także stowarzyszeń jest bardzo ważna, żeby też budzić świadomość młodych osób. A jak staracie się też dotrzeć do tej grupy, która jest dla was najważniejsza w Nysie, czyli młodzież?
Przede wszystkim Facebook. Działamy prężnie na Facebooku, wpisując hasło Stowarzyszenie sześćdziesiąt tysięcy. Mamy już dosyć sporą rzeszę ludzi, których na, która nas przysłowiowo lajkuje i, i dowiaduje się o wszystkich spotkaniach naszych. Mogą w każdej chwili przyjść, zapytać o coś, zapisać się, choć nawet można chociaż tylko posłuchać, żeby po prostu się przekonać, jak to rzeczywiście wygląda od kuchni. Dlatego serdecznie zapraszamy. Macie jakieś pomysły, przyjdźcie do nas, będziemy je realizować.
No właśnie, jak się z wami skontaktować? Przez Facebooka na przykład?
Na pewno przez Facebooka są podane kontakty. Co tydzień w sobotę spotykamy się w Bibliotece Miejskiej na pierwszym piętrze o godzinie trzynastej, czasami o dwunastej. To wszystko będzie informacja na Facebooku, więc zapraszamy.
Już jutro spotkanie razem ze starostą.
Tak.
A co planujecie jeszcze w przyszłości?
Tematy spotkań i gości są na razie ruchome. Nie za bardzo chcemy na razie o tym mówić, bo ani nasz gość nie potwierdził spotkania, ani my nie jesteśmy na sto procent przekonani, czy ten gość powinien być jako trzeci, czy jako czwarty. Są to na pewno osoby ze świata polityki, ze świata mediów, więc w ten sposób będziemy informować ludzi na Facebooku o tych, kto będzie następnym i na pewno tutaj przez Radio I również przekażemy tę informację.
Postarajmy się tutaj skonkretyzować. To będą osoby związane tylko na przykład z gminą Nysa, z województwem opolskim, czy to również z waszego zaproszenia będą się pojawiać osoby z całej Polski? Jakie macie plany?
Plany były na początku z gminy Nysa zapraszać osoby, ale ostatnio się okazało, że zostaliśmy zaproszeni do współorganizowania spotkania z panem Jarosławem Gowinem. Bardzo nas to ucieszyło. Zostaliśmy wybrani jako jedyne stowarzyszenie, które będzie współorganizować to spotkanie.
Więc okazuje się, że będziemy zapraszać ludzi z całej Polski, dowiadywać się, o, dostawać opinie na temat konkretnie Nysy i konkretnie całego regionu Opolszczyzny.
To dobrze o tym wiedzieć. Warto to doskonale śledzić, śledzić wasz profil facebookowy, ale jeszcze na koniec przypomnijmy dokładnie, o której, gdzie będzie spotkanie razem ze starostą nyskim.
Dokładnie. Dokładnie. jedenastego stycznia jest to sobota, godzina szesnasta w Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej w Nysie. Jest to biblioteka na parterze, pod arkadami. Spotkanie otwarte, wszystkich serdecznie zapraszamy.
My również wszystkich zapraszamy, również pojawimy się, no i również zapraszamy do tego, żeby zapoznać się z działalnością Stowarzyszenia sześćdziesiąt tysięcy, a naszym gościem był właśnie wiceprezes tego stowarzyszenia, Patryk Melerski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.